5, 4, 3, 2, 1, start. 100, 70, 7 prawy, do przytnij z uwagą, 5 lewy, 50, przy murku, 5 prawy, negatyw, zacisk do 2, przy drzewa, otwarty, zostań, 30, wcześnie przytnij, 2 lewy, ostrożnie, woda, ślisko, zahacz, 2 prawy, minus, krótka, przytnij, 3 lewy, minus, otwarty, 40, 4 lewy, cioć z uwagą, słup, podbija, 100, prostuj, 7 prawy, 50, przytnij 5 prawy i przytnij 5 lewy, nie wypuszczaj, ciasny, mostek. 100, krótki, 7 lewy, wypuść, szczytem do 6 prawy, od taśmy 4 prawy, zacisk do 3, odkleja, do 3 lewy, minus, cioć przy drzewku, śmiało. Prostuj, 150, szczyt prawą i 6 prawy, negatyw, zacisk, 50, zhamuj do 1 lewy, z drogi, 40, od taśmy, ostrożnie, pany, ciasny, mostek na wyjściu, podbija, 20, później 5 prawy, przez szczyt, nie tnij, wybija i krótki, 5 lewy, nie wypuszczaj, 30, szczyt, 7 lewy, zhamuj, 5 lewy, cioć, rów, 80, 6 lewy, podwójny, przez szczyt lewą, 50, krótki, 6 prawy, podwójny, odkleja, 50, od szczytu nie tnij, krótki 5 prawy, lewy, przytnij 40, do za drzewkiem nie tnij, 4 prawy, ciasny, zostań 30, 4 lewy, przytnij rów, nie wypuszczaj, 70, nie tnij, 4 prawy, do ostrożnie, nie tnij, 5 lewy, otwarty, mostek na wyjściu, podbija, 50, przytnij 5 lewy, minus, 70, podwójny, 6 lewy, przy murku, otwarty, śmiało, 40, za szczytem 50, zhamuj, wcześnie 3 lewy, zahacz, do 3 prawy, minus, zostań, 30, 5 lewy, 20 i wcześnie dłuższy, 3 prawy, zacisk, 30, 4 lewy, dłuższy, 30, 5 lewy, przytnij rów. Do 5 prawy, ciąć rów 50, mostek i 6 prawy, lewy, prawy, krótka. Zacisk do 4, wypuść, szczytem. Do zostań 5 prawy, lewy, nie tnij, 30, przytnij 5 prawy, minus. Do 7 lewy i lotna, 100, do mety stop.